Najsilniejszy produkowany seryjnie ciągnik świata pracował w Polsce. To John Deere 9RX 830 o mocy maksymalnej 913 koni mechanicznych. Na taki traktor od lat czekają właściciele największych gospodarstw praktykujących uprawę bezorkową. W pracy tej na metr szerokości roboczej kultywatora zastępującego pług potrzeba 100 koni mechanicznych. Właśnie z takim narzędziem zagregowany był John Deere 9RX 830 podczas jego polskiej premiery. Był to agregat 9-metrowy ustawiony na 25 cm głębokości roboczej. To całkowicie nowa koncepcja ciągnika, dla którego w amerykańskiej fabryce w Waterloo powstała nowa linia produkcyjna. Nie jest to po prostu zamontowanie większego silnika w dotychczas znanej konstrukcji. Z powodu tak znacznego wzrostu mocy musieliśmy od podstaw zbudować nowy, zdecydowanie większy ciągnik. Dzięki temu może on skutecznie przenosić ją na podłoże. Wyjaśnia Szymon Kaczmarek, specjalista do spraw produktów John Deere. Dodajmy, że gąsienice pozwalają nie tylko uzyskać najlepszą przekładnię glebową, jaką dotychczas wymyślono, ale również chronić podłoże przed nadmiernym ugniataniem. To ważne, bo premierowy traktor miał masę wynoszącą 36 ton. Takie połączenie pozwoliło uzyskać mega uciąg. Bez wątpienia był on potrzebny, aby pociągnąć 9-metrowy kultywator z 33 łapami zagłębionymi na 25 cm w glebie mocno ugniecionej po zbiorze kombajnowym buraków. Prędkość pracy zależnie od mozaiki glebowej pola wynosiła 8-10 km na godzinę i uzyskiwana była na biegach 9, 10 i 11. Jedyna nasza uwaga dotyczy przełączenia dwóch biegów. Zauważyliśmy, że zmiana wszystkich przełożeń poza dwoma przebiega naprawdę płynnie i prawie niezauważalnie. Tylko biegi 9 i 14 są mniej delikatne, co skutkuje lekkim szarpnięciem i niemiłym odgłosem. To efekt pracy przy ich zmianie trzech, a nie dwóch sprzęgieł. Taka jest uroda nowej mechanicznej skrzyni biegów E21, czyli mającej 21 przełożeń. Obroty silnika podczas ciężkiej pracy mieściły się w granicach 1600-1860 na minutę, a zaobserwowane przez nas chwilowe zużycie paliwa wynosiło od 13,2 do 17,8 litra na hektar. O tym, jak ciężką pracą jest głęboka uprawa kultywatorem dłutowym, świadczył poślizg traktora John Deere 9RX 830. Wynosił od 3 do 7%, co patrząc na wartość górną dla ciągnika czterogąsienicowego jest wynikiem zaskakująco dużym. Może dociążenie o kolejne 2 tony do maksymalnych 38 ton pozwoliłoby poślizg zmniejszyć.
Nasze wrażenia z pracy polowej traktorem John Deere 9RX 830 możemy podsumować w dwóch słowach. Wielka frajda. Wygodna i obszerna kabina oraz fotel operatora obracany tak mocno, że widok na zagregowany sprzęt nie wymaga skrętu tułowia, pozwalają postawić ocenę bardzo dobrą. Prowadzenie automatyczne, będące oczywiście wyposażeniem standardowym, pozwala delektować się ciszą w kabinie i spokojnie obserwować pracujące narzędzie. Dodając do tego przyjemność kierowania przegubowcem na uwrociach, przyznajemy, mieliśmy wielką frajdę z jazdy tym traktorem. Podsumowując polską premierę najsilniejszego produkowanego seryjnie ciągnika świata, jesteśmy przekonani, że znajdzie on nabywców w naszym kraju. Mogą oni wybierać wśród trzech modeli o mocach maksymalnych wynoszących 781 koni mechanicznych 9RX 710, 847 koni mechanicznych 9RX 770 i 913 koni mechanicznych 9RX 830. Z oznaczeń liczbowych nazw modeli możemy odczytać ich moc znamionową. Wszystkie mają sześciocylindrowy silnik JD18X, czyli o pojemności 18 litrów. To jednostka napędowa stosowana w wybranych modelach sieczkarniach samojezdnych John Deere serii 9000. Została więc zapożyczona, czyli to silnik już sprawdzony w praktyce rolniczej. Normę emisji spalin Stage 5 spełnia m.in. z pomocą dwóch turbosprężarek i układu recyrkulacji spalin EGR. Systemu SCR nie zamontowano, więc odpada koszt stosowania płynu AdBlue. Nie ma również filtra cząstek stałych DPF.